Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki.
Cześć, tu Fiki Miki, Agatki i Moniki. Na samym początku pamiętajcie, żeby wbijać na mój kanał Monika Olech. A pod tym filmikiem i oczywiście go podbijajcie.
Dawajcie łapeczki w górę. Pamiętacie, jak kiedyś zrobiliśmy film 4 sposoby, jak nie pójść do szkoły?
Dzisiaj mamy podobny, ale sposoby są bardziej ekstremalne.
Zapraszamy na film.
5 dziwnych sposobów, jak nie pójść do szkoły. Sposób pierwszy.
Sposób pierwszy. Historia o kosmitach.
Historia o kosmitach.
Agatka? No dlaczego nie schodzisz na dół? Zrobiłam ci śniadanie, zaraz trzeba iść do szkoły.
Mamo, chyba dzisiaj nie dam rady.
A co się stało? Źle się czujesz? Jakaś choroba cię bierze?
Nie, to nie to. To kosmici.
Co? Jacy kosmici?
Miałam sen, a właściwie to był straszny koszmar.
No a co ci się właściwie śniło?
Że na dachu szkoły wylądowali kosmici. Takie obrzydliwe zielone stwory. Wchodzili do klas i zabierali wszystkie dzieci do swojego statku kosmicznego. To było straszne.
No rzeczywiście to był straszny sen. No ale przecież kosmitów nie ma, takie coś się nigdy nie wydarzy.
Mamo, ale ja nie mogę przestać o tym myśleć. Nie chcę iść do szkoły, proszę.
Agatka, nawet najstraszniejszy sen to nie jest powód, żeby opuszczać lekcje.
Mamo, ale ja nie będę mogła się na niczym skupić. Będę cały czas myślała, że zaraz wylądują te kosmici.
Nie martw się, to się na pewno nie wydarzy. Chodź już na dół.
Mamo, mamo, czekaj! Ty nigdy nie słyszałaś o proroczych snach?
No w sumie coś takiego podobno jest i chyba takie sny się nawet czasami spełniły.
No widzisz, a jak ten się spełni i kosmici wywiozą mnie w kosmos?
To przylecimy po ciebie z tatą i cię odbijemy z rąk tych kosmitów.
Mamo, ty sobie robisz żarty, a ja jestem przerażona.
No właśnie widzę, że jakoś strasznie to przeżywasz.
A poza tym, jak się obudziłam, to wydawało mi się, że ktoś na naszym dachu stoi.
Może to był kominiarz?
Raczej nie. Był zielony, miał wielkie oczy i czułki na głowie.
No tak, kominiarz przecież tak nie wygląda.
I do tego wołał: home, home.
No teraz to i ja się boję. Tak to opisujesz, jakby to się naprawdę wydarzyło.
Mamo, bo to się wydarzyło i dzisiaj kosmici wylądują w naszej szkole.
No to co tu dzisiaj zrobić?
Jeśli nie przekonały cię jeszcze moje argumenty, to chodź, coś ci pokażę.
No dobra.
Nasi sąsiedzi wyjechali na cały weekend, prawda?
No tak, mówili nawet, żeby rzucić okiem na ich dom, czy wszystko w porządku.
No właśnie, więc skąd te kroki? Kto chodził po ich działce?
No pokaż, może to jakiś kot.
Kot ma takie wielkie łapy?
No rzeczywiście to trochę dziwne.
Ja podejrzewam, że to ten kosmita, który był na naszym dachu.
No powiem ci, że i teraz ja nabrałam trochę podejrzeń.
Dzisiaj dla naszego bezpieczeństwa będzie lepiej, jak wszyscy zostaniemy w domu.
Tak, masz rację i musimy się jakoś zabezpieczyć przed atakiem innych mieszkańców galaktyki.
Mamo, idź lepiej sprawdzić, czy wszystkie drzwi są zamknięte.
Tak, masz rację. Już idę i ty też się lepiej stąd nie ruszaj.
Łatwo poszło. Nie wiedziałam, że mama tak łatwo uwierzy w historię o kosmitach.
Sposób drugi, niespodziewany atak zimy.
Sposób drugi, niespodziewany atak zimy.
Znowu do tej szkoły. Jak mi się dzisiaj nie chce. Co by tu zrobić, żeby dzisiaj nie iść na lekcje? Słyszałam, że kiedyś, jak było dużo śniegu, to pozamykali szkoły. A teraz tyle nie napadało. Chociaż można by trochę nagiąć rzeczywistość. Mam za 7 minut autobus. A jakby tak nie przyjechał? Musiałby się chyba zdarzyć jakiś kataklizm. Coś się zaraz wykombinuję. Cześć, mamo!
Cześć, co się stało? Przecież dopiero wyszłaś z domu.
No, w zasadzie to stało się.
Co? Przewróciłaś się? Nogę skręciłaś? Rękę złamałaś?
Mamo, gorzej.
Jesteś w szpitalu? W którym? Karetka cię zabrała?
Nie, nie o to chodzi. Mamo, czekaj, stoję na przystanku.
No to o co chodzi? Po co dzwonisz?
No właśnie chciałam ci wszystko wyjaśnić, ale nie dajesz mi dojść do słowa.
No to mów, o co chodzi?
Mamo, bo widzisz, ile śniegu jest na dworze?
No, trochę popadało, fajna zima się zrobiła.
Fajna? Na przystanku jest ze 2 metry śniegu.
No chyba trochę przesadzasz. Ja wyglądam przez okno i tu jest z 10 centymetrów śniegu.
No tak, ale sama mi kiedyś mówiłaś, że w różnych regionach kraju może być całkiem inna pogoda.
Ale przystanek nie jest w innym regionie, jest 500 metrów od naszego domu.
Ale jednak tu panują całkiem inne warunki atmosferyczne.
No i co? Dzwonisz, żeby mi to powiedzieć?
Dzwonię, żeby ci powiedzieć, że całe miasto jest sparaliżowane.
Ale jak to? Tata był rano w sklepie i normalnie przyjechał.
No to widocznie musiało jeszcze napadać tego śniegu.
Co? Co ty wymyślasz?
Mamo, to jest prawdziwa katastrofa. Samochody stoją w korku, autobusy nie jeżdżą, a na przystanku stoi tłum ludzi.
To może idź na piechotę, do szkoły przecież nie jest daleko, najwyżej trochę się spóźnisz.
To niemożliwe, nie przedrę się przez ten śnieg. No musiałabym mieć łopatę, żeby wykopać sobie tunel.
To może tata po ciebie przyjedzie na ten przystanek.
Nie, nie, to bez sensu. Nawet nie wyjedzie na główną ulicę, taki jest korek.
A co robią inni ludzie?
No jak to co? Wracają jakoś do domów.
A spotkałaś może kogoś ze szkoły?
No tak, Bartka z 8D mówił, że przez ten śnieg w szkole ogrzewanie wysiadło i wszystkich do domu odesłali.
To dziwne. Nie dostałam żadnej wiadomości na dzienniku.
A widzisz? Zasypało pewnie wieże telefoniczne i wiadomości nie przychodzą. Ja w telefonie też w ogóle nie mam internetu.
Oj, Monika, to już się robi trochę niebezpieczne. Wracaj szybko do domu.
No, to pa, zaraz będę. Jest! Udało się! Sposób trzeci, zatrzaśnięte drzwi.
Sposób trzeci, zatrzaśnięte drzwi. Ale mi się dzisiaj nie chce iść do szkoły. I jeszcze do tego jest taka brzydka pogoda, śnieg, mokro i zimno. Zostałabym cały dzień w swoim cieplutkim pokoju. Jakby te drzwi się tak zamknęły i nie chciały otworzyć. Wtedy bym cały dzień siedziała w swoim pokoju. Co by tu zrobić?
Ale zaraz, zaraz. A gdybym tak zamknęła te moje drzwi na klucz? Czyżby to był mój klucz do szczęścia?
Czego ona jeszcze nie schodzi? Agatko, trzeba już iść do szkoły!
Mamo, bo chyba mam mały problem.
Co? Otwórz drzwi do pokoju, bo nic nie słyszę!
No bo mam jakiś problem z moimi drzwiami, nie mogę się otworzyć!
Co ona tam robi? Czego się tak tłucze? Idę to sprawdzić.
Idzie mama, ciekawe czy się uda.
Agatko! Ej, no co się dzieje z tymi drzwiami? Agata!
No właśnie, mamo, coś ich nie mogę otworzyć!
Nie zamknęłaś ich na klucz?
Nie, ja nawet nie mam tego klucza, one się chyba same zatrzasnęły.
No to mamy problem. Co się stało z tymi drzwiami?
No, ja też nie wiem, otwórzcie je jakoś, muszę iść do szkoły.
Do szkoły już mało czasu zostało. Poczekaj, pójdę po tatę.
O nie, żeby tylko tata nie wpadł na jakiś pomysł.
Paweł, jest jakiś problem z drzwiami u Agatki. Nie możemy ich otworzyć.
No czekaj, pójdę na górę i zaraz to sprawdzę. No rzeczywiście, nie chcą się otworzyć, tak jest dziwne.
Tato, uwolnij mnie jakoś, bo ja muszę iść do szkoły.
No dobrze, kochanie, zaraz coś wymyślimy. Trzeba dzwonić po ślusarza.
Ale zanim ślusarz przyjedzie, to już dawno Agaty lekcje się skończą.
No właśnie. Czekaj, mam plan. Agatko, ubierz się w kurtkę i w czapkę i podejdź do okna.
Okej, co ten tata kombinuje?
Agatko, otwórz swoje okno.
No, jestem tata, co ty wymyśliłeś?
O, dobra, to skacz. Ja cię złapię.
Jak to mam skakać? Przez okno? No chyba oszalałeś!
No spokojnie, nic się nie martw. Chyba chcesz zdążyć do szkoły. Dawaj, skacz.
Nie ma mowy, boję się, tu jest za wysoko.
Nie jest wcale tak wysoko, to jest raptem kilka metrów. Skacz, skacz.
Tato, ale ja się boję, że mnie nie złapiesz.
W szkole byłem mistrzem w rzucaniu i w łapaniu. Złapię cię na 100%.
No dobra, to może na początku zróbmy jakąś próbę.
Próbę? No skoro tego potrzebujesz.
Zobacz, mam takie puste pudełko. Jak uda ci się je złapać, to skaczę.
No, śmiało, śmiało, rzucaj.
3, 4.
Dawaj, dawaj. Oj, nie udało się.
A nie mówiłam, że nie uda się? Nie ma mowy, nie skaczę.
Wiesz, no w takiej sytuacji to ja chyba nie będę nalegał.
No to co ja mam robić?
No nic, czekaj po prostu w swoim pokoju. Kiedyś w końcu otworzymy te drzwi. A ja idę dzwonić po ślusarza. Ech, te dziurawe łapska. Zawsze miałem z tym problem.
Świetny pomysł z tymi zatrzaśniętymi drzwiami. Jeszcze chwilę poczekam, a potem otworzę te drzwi. Powiem, że się naprawiły. A swoją drogą tata musi trochę podćwiczyć łapanie. Sposób czwarty, zbyt mocny makijaż.
Sposób czwarty. Zbyt mocny makijaż.
No, ja już jestem gotowa do szkoły, a ty?
No musisz jeszcze chwilę poczekać, bo ja kończę makijaż.
A, makijaż. A pamiętasz, jaka była afera z Gabryszką z 7C?
Czekaj, jak to było, bo już nie pamiętam.
Tak się wytapetowała, że wychowawczyni wysłała ją do dyrektora, a on odesłał Gabryśkę do domu.
Przynajmniej nie musiała siedzieć na tych lekcjach.
No ale pewnie miała trochę nieprzyjemności.
Oj tam, to wszystko zależy od rodziców.
Jak myślisz, jakby Zareagowała nasza mama?
Ej, właśnie teraz podsunęłaś mi fajny pomysł.
Dobra, ty rób co chcesz, a ja powoli się zbieram.
A gdybym tak ja trochę mocniej się pomalowała, zobaczymy, co będzie.
Monika, no co ty tyle robisz? Schodź już na dół. Zaraz już trzeba iść do szkoły, spóźnisz się.
Już, już. Idę, idę.
Dziecko, co ty masz na twarzy?
No jak to co? Makijaż, ale mi się udał.
Aż za bardzo ci się udał. Chyba nie masz zamiaru tak iść na lekcję.
No a dlaczego nie? Przecież wszystkie dziewczyny z mojej klasy się malują.
No ja rozumiem jakiś delikatny makijaż, ale to, co sobie zrobiłaś, to jest jakaś tandetna tapeta.
Oj mamo, no chyba trochę przesadzasz.
No chyba nie przesadzam. A pamiętasz, jak się skończyła historia z Gabrysią?
No wiem, wiem, Agatka mi dzisiaj przypominała.
No właśnie, więc jeżeli pójdziesz w takim makijażu do szkoły, to na pewno odeślą cię do domu, a wcześniej jeszcze trafisz do dyrektora.
No to co ja mam teraz zrobić?
No jak to co? Szybko zmyj to wszystko z twarzy i zbieraj się do szkoły.
Ale mamo, lekcje zaczynają się za 10 minut, a ja muszę to zmyć i zrobić nowy makijaż. Przecież nie zdążę.
No to pójdziesz na drugą lekcję.
Na drugą też nie zdążę, bo mam tak autobus, że przyjechałabym dopiero na trzecią.
No na trzeciej to podobno macie zastępstwo.
No to tym bardziej nie opłaca się iść. Z ostatniej lekcji też jesteśmy zwolnieni, więc zostaje tylko czwarta lekcja, a to WF, więc pójdę do szkoły tylko na WF.
No może rzeczywiście to bez sensu, to już lepiej zostań w domu, poucz się, poczytaj lekturę.
Tak, tak, lekturę przeczytam, bo niedługo zaczynamy ją omawiać i pouczę się na sprawdzian z biologii.
No widzisz, to wszystko przez ten twój makijaż. Jutro do szkoły proszę się normalnie pomalować.
Jest! Udało się! O to chodziło. Sposób piąty, kiedy masz pomysłową siostrę.
Kiedy masz pomysłową siostrę? Monia, chodź, bo mama woła na śniadanie i zaraz idziemy do szkoły.
Ach, do szkoły, no tak.
A co ty dzisiaj taka skwaszona?
Bo najlepiej by było dzisiaj dla mnie, jakbym do tej szkoły nie poszła.
Ale dlaczego? Co się stało?
Mam dzisiaj pytanie, sprawdzian i kartkówkę, a szczerze mówiąc, wczoraj mi w ogóle nie szła nauka i nic nie umiem.
No to kiepsko, żebyś tylko pały nie dostała.
No i co tu zrobić? Najchętniej bym gdzieś uciekła albo się schowała.
Oho, mama już idzie. Mam pomysł! Chodź! Chowaj się szybko! Chowaj! Ale oj, plecak szybko! Masz, chowaj się!
Dobra. No dziewczyny, gdzie wy jesteście? Zaraz trzeba wychodzić do szkoły.
No, ja jestem tu.
No widzę, a co ty robisz w Moniki pokoju? A właściwie gdzie jest Monika?
Monika już poszła do szkoły.
No jak to? Przecież jeszcze śniadania nie jadła. Poza tym nie widziałam, żeby wychodziła.
Może mama wtedy byłaś akurat w łazience, jak wychodziła?
Ale tak bez śniadania? Ona tak nigdy nie wychodzi. Poza tym zrobiła mi nawet jeszcze kanapkę do szkoły. I też jej nie wzięła.
A no wiesz, mówiła mi, że coś sobie kupi w sklepiku.
Mam tylko nadzieję, że sobie wzięła pieniądze, bo ostatnio coś często o wszystkim zapomina. A co to za hałas?
A nie, to ja tak tupnęłam, bo pająk chodził i zabił Pająka.
Pająka? Czy jakieś robactwo się zaplękło? Trzeba tu odkurzyć trochę.
Dobrze, kochana mamusiu, ja potem odkurzę.
Co? U Moniki odkurzysz? Przecież ty u siebie nawet nie sprzątasz.
Ale mam dzisiaj takie postanowienie, że będę utrzymywać porządek.
A, no to świetnie, podoba mi się bardzo ten pomysł.
Mam nadzieję, że potem ty posprzątasz u mnie.
Coś mówiłaś, Agatko?
Nie. Powtarzam sobie wiersze, które musieliśmy się nauczyć na pamięć.
No to świetnie, ale jakoś dziwnie się dzisiaj zachowujesz.
Dziwnie? Nie, chyba normalnie.
No dobra, nieważne. Tu gdzieś u Moniki w pokoju jest taka fioletowa mata do ćwiczeń. Muszę ją znaleźć.
O, widzę ją, już ci podaję. Proszę, proszę, to jest to, czego szukasz.
Dzięki, Agatko, muszę sobie trochę poćwiczyć, bo mnie coś boli kręgosłup.
Dobra, mamo, idź sobie poćwiczyć. Ja też zaraz się zbieram do szkoły.
No dobra, tylko pamiętaj, że dzisiaj masz WF. Weź strój.
O, dzięki sis, ale mnie uratowałaś.
Mam nadzieję, że ty mi też kiedyś w takiej sytuacji pomożesz.
No jasne.
Ale siadło. I który sposób wam się najbardziej podobał?
Możecie oczywiście o wszystkim pisać w komentarzach.
Klikajcie łapeczki w górę pod naszym dzisiejszym szalonym filmikiem.
Klikajcie w miniaturki filmów, które teraz widzicie na ekranie.
Na ekranie.
Oglądajcie inne filmiki na kanale.
Fiki Miki Agatki i Moniki.
Wbijajcie na mój kanał oraz naszego Instagrama.
Monika Olech. Oraz Facebooka.
Subskrybujcie ten kanał.
Z dzwoneczkiem.
Do zobaczenia!
Pa!